Witam Państwa w siedemdziesiątym czwartym numerze Obłudy i Cyników. Szanowni Państwo, mm, ponieważ w poprzednim blogu trochę minąłem się z tematem, ponieważ pominąłem pewne rzeczy, które zacząłem mówić, czyli o pewnym senatorze, senatorze, który mówił o naszych sędziach, to chciałbym dokończyć ten wątek. Witam Państwa w siedemdziesiątym czwartym numerze, który będzie poświęcony takiemu podsumowaniu, podsumowaniu pewnych rzeczy, które powinniśmy wiedzieć o politykach, zanim będziemy się bawić w popieranie tej czy innej formacji, zanim udamy się mm, za jakimiś żądnymi sukcesu demagogami, którzy będą nam prawić różne frazesy, a potem jak Fran Frasyniuk, który przemówienie miał wspaniałe, wspaniałe, porywające, potem wszyscy ryczeli prowadź wodzu, prowadź, i on ich prowadził, po, podjechał, podszedł pod Marriott, portier zamknął drzwi i wszyscy zde- uderzyli <laughs> twarzami, twarzami w zamknięte drzwi, w szybę kuloodporną i oglądali, jak ich wielki przywódca ze swoją, ze swoją drugą połową idzie sobie, bierze kluczyk, idzie do pokoju hotelowego, a oni stoją z wytrzeszczonymi gałami, <laughs> nie wiedzą co, co, co robić. No tak, tak ich urządził. A ten polityk, o którym ja mówię, ten pan senator, żeby już dokończyć ten wątek, żebyśmy już do tego nie wracali, przynajmniej nie w tej chwili, to panu Macierewiczu y, powiedział tak, że to on nie byłby taki zły, bo był, to jest świetny, dobrze wykształcony, inteligentny człowiek mm, i byłby tylko tyle, że on jest w Prawie i Sprawiedliwości. Jak jest w Prawie i Sprawiedliwości, to on jest głupkiem, a byłby bardzo inteligentnym, jakby, jakby był w Platformie Obywatelskiej. Czyli, szanowni państwo, inteligencja polityka jest zależna od tego, czy jest w Platformie, czy jest swój, czy jest w PiSie. Bo w PiSie są same niedołęgi, indolenci, a sami genialni, genialni politycy są w Platformie Obywatelskiej. No przecież, przecież w sześćdziesięciu procentach skończyli podstawówkę. Prawda? A potem no już kupowane papierki. No też wasz poseł się przyznał. No może nie poseł, może radny teraz. No ale zostawmy to. Panom Platformensom to Platformy jest problem, nie nasz. Chociaż nasz będzie, jeżeli będziemy wierzyć W urojone fakty, w bajeczki. Teraz znowu, znowu mamy z tym Pegasusem. Mamy problem, podobno, bo Spiegowski, pan Tusk mówi, że nagłośnił to, policzył na to, że to będzie tak jak z tymi taśmami prawdy, po których musiał uciekać z Polski. Yy, I po których najechał yy, jego gliniarze, po, pobili dziennikarzy pałami, bo chcieli i się wdarli, naruszyli ich nietykalność. No ale, szanowni państwo, podobnie nie będzie. Bo nadal zgłaszają się ludzie, że oni na pewno byli podsłuchiwani. To są... Powiedzcie mi jedno, dlaczego nie pan Schetyna, nie pan Budka, nie czołówka, nie pan Trzaskowski, czołówka Platformy Obywatelskiej, tylko poszczególni tacy wyjadacze, którzy, no, powiedzmy, że tak jak pan Nowak czy pan Sikorski dużo mogliby powie- powiedzieć, mm, albo i nie. Ja tego nie wiem. Ale szanowni państwo, to jest naprawdę podejrzane. Podejrzane jest, jak wybucha afera. Afera z przemytem narkotyków, z handlem narkotykami. Dziennikarka idzie do posła i zadaje mu pytanie. Pyta- chce mu zadać pytanie o tych dwóch kol- jego kolegów, którzy zostali zatrzymani. Normalny poseł mówi tak. To byli moi, żeby się wymigać, co prawda, ale tak to się powinno mówić. Co prawda, no to byli moi znajomi. Nie wiedziałem o ich działalności. Jestem zażenowany i liczę na to, że organy ścigania zajmą się tą sprawą i doprowadzą ją do końca. Że wyjaśnią, czy to jest rzeczywiście zgodne z prawdą, czy nie. A ten pan co powiedział? Nie umawialiśmy się tak! Pani nie jest dżentelmenem! Nie jest pani dżentelmenem, nie umawialiśmy się na takie. Mówiliśmy, że nie będziemy tego poruszać. Szanowni Państwo, czy potrzeba nam jaśniejszego przyznania do winy? Uderz w stół, a nożyce się odezwą. Nikt temu panu nie groził, nie przystawiał żadnej broni. Bez niczego sam z siebie do czegoś się przyznał. Ja nie wiem do czego. To nie jest moja sprawa. To jest sprawa organów ścigania. Mam nadzieję, że zajmą się tym bardziej sprawiedliwie, niż zajmowali się dotychczas bad- badaniem przeszłości niektórych, no, działaczy, który, którzy powinni już siedzieć, ponieważ większość, no może nie większość, ale tak czterdzieści procent wyborców PiSu to liczyło na te rozliczenia No, co ciekawe, również teraz ci w Platformie i też na tej pani Tokarczuk stronie liczą, że będą rozliczenia. Żadnych rozliczeń nie będzie, szanowni państwo, bo tu chodzi tylko o władzę i o stołki. Cieszmy się, że wybraliśmy Prawo i Sprawiedliwość, partię, która realizowała i realizuje jakiś program, że pewnych dotrzymuje obietnic. Bo to jest nasze Eldorado. I to Eldorado, to źródełko może się szybko skończyć, jeżeli oni przegrają wybory. Bo już następnej partii nie będzie się chciało. Po po co? Po co narażać się Europie, Unii Europejskiej, pomagać? Jak oni tu chcą mieć tylko rynek zbytu, oni chcą tylko, tylko mieć pracowników tak zwanych niskobudżetowych, takich, którym się mało groszy da, ale będzie zachorowywał się na śmierć dla ich bytu. Nie chcą mieć równego partnera, bo nie chcą mieć rywala. Jeżeli wy tego nie potraficie zrozumieć, to trochę liźnijcie tej historii z przeszłości, bo pewne fakty się powtarzają dlatego, bo strategia polityczna państw, państw jest taka sama. To wy chcecie być jakimiś Europejczykami w Unii Europejskiej, ale nie poza nią. Tylko że, szanowni państwo, nie ma takiej narodowości Europejczyk, bo i Francuz się czuje Francuzem, Niemiec Niemcem, Belg Belgiem, Holender Holendrem. I widać, że ścisłe więzy w Unii Europejskiej, gdzie zaniechano ekonomii, zaczęto się bawić w różne inne sprawy, ważne jak ekologia, ale za bardzo obciążające umysły eurodeputowanych, bo przecież w większości to są starsi ludzie, prawda? Starsi, to oni mogą skoncentrować się na jednym temacie, jednym konkretnym i go realizować, a nie rozrzucać ich. Tu potrzeba specjalistów, którzy ich za, zaciągną, no zastąpią. Po prostu zastąpią. Zastąpią ich, będą w ich imieniu sprawować rządy, bo to tak, tak to powinno wyglądać. Tu nie ma co się bawić w różne dywagacje, że to coś się zmieni, jeżeli coś, kiedyś, gdzieś, ktoś. Nie ma czegoś takiego. Już, proszę Państwa, jeżeli chodzi o energię, z eksportera y, Francja staje się importerem. No to przez te, co się stało w tych dwunastu elektrowniach. Pewien ciąg zdarzeń przyczynowo-skutkowych powoduje, że doskonale wiemy, że takich panów Gowinów, którzy będą przeskakiwać z jednej do drugiej partii, takich pani Lubnauer, czy tego posła, którym Nie wspomnę nazwiska, bo nie chcę człowiekowi zaszkodzić, prawda, bo zaraz koledzy po tym, że ujawnił pewne rzeczy i o koleżance, i o Macierewiczu, to naprawdę myślą. Wbrew swoim wyborcom, bo wyborcom zaciemnili obraz i, i oni piszą bzdety, głupoty, a potem cała wierchuszka partyjna się chichra z tego, z tego naiwności, naiwności wyborców. No bo dla nich to jest tylko taki plebs, którym potrzebują jako maszynkę do głosowania i tak traktują. Tak traktują tych, którzy są ich pracodawcami. Jeżeli myślicie, że inaczej będziecie traktowani, to jesteście naprawdę naiwni. Będą jeszcze większe podwyżki za Tuska i wszystko będzie tłumaczył PiS-em, bo zawsze tak robił. Chcecie takich ludzi? Wa- wolna wasza wola. A jeżeli chcecie normalnie podejmować decyzje, to wy to stwórzcie sobie własną, nową, całkowicie oderwaną od innych partii. Albo Prawo i Sprawiedliwość, które będzie realizować, albo nowa partia. Umiecie stworzyć? Jeżeli nie, no to pozostaje wam wybór. Tylko oczywiście trzeba oczyścić szeregi z różnych agenturalnych ludzi, którzy jeżeli są. Ja mam podejrzenia, ale czy to jest prawda? Czy tylko mój wymysł? Czy rojenia? Czy to jest zgodne z rzeczywistością? To już jest zupełnie inna sprawa. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.